Klubu Parlamentarnego Koalicja Obywatelska pan poseł Sławomir Nitras. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, pan, pan Suski rozpoczął tę debatę. To jest charakterystyczne, że rozmawiamy o rzeczach najważniejszych, a państwa reprezentuje poseł Suski. I on mówi, że wstyd mu za opozycję, ale myśmy jeszcze nie zdążyli ani jednego słowa powiedzieć. Ani jednego słowa nie zdążyliśmy odpowiedzieć. Przed chwilą wystąpiła pani minister Moskwa, minister klimatu, która powiedziała z tego miejsca, że transformacja energetyczna, że zielona energia nie jest odpowiedzią na wyzwania przyszłości. To mówi, to mówi minister klimatu. Teraz ja mówię, to mówi minister klimatu. Może dlatego to tłumaczy, dlaczego w ciągu sześciu lat państwo zwiększyliście tylko o dwa procent udział tak zwanej zielonej energii i to w większości tak naprawdę spalając biomasę.
Prawdę proszę mówić.
Oczywiście, że my nie zrobimy transformacji w jeden rok, z wami to w sto lat nie zrobimy, ale odpowiedzią na szantaż Putina jest również transformacja energetyczna, a wy w ramach tej transformacji zabraliście fotowoltaikę ludziom, tak jak wcześniej zniszczyliście całą energię wiatrakową w Polsce. I wasza transformacja energetyczna, panie Sasin, polega na tym, że po sześciu latach waszych rządów ludzie się martwią, czy ekogroszek będzie kosztował trzy czy cztery tysiące. I oni się martwili o to w grudniu. Ceny gazu wzrosły w grudniu, a wojna wybuchła pod koniec lutego. To co ma wspólnego cena gazu do cholery w grudniu, która z pięciuset złotych rośnie do tysiąca z Putinem?
Panie pośle, panie pośle.
Wy wszystko chowacie włącznie z inflacją za Putina, a to jest wasza wina, bo wy potraficie wspominać, potraficie wspominać ja, e, ja, e, Lecha Kaczyńskiego, dzięki któremu zbudowano gazoport, a nie zadaliście sobie pytania, ile ten gaz w gazoporcie kosztuje. Kiedy my zbudowaliśmy gazoport, bo to byłoby, jakby to było komiczne, gdybym ja tu wyszedł i Polakom dzisiaj, płacącym po tysiąc złotych za gaz, mówił, a Lech Kaczyński to, a Donald Tusk to, a Buzek zaczął. Jakie to ma znaczenie? Fakty są takie, kiedy gazoport został w dwa tysiące piętnastym roku oddany, to miał pięć miliardów metrów sześciennych rocznie i miał mieć siedem i pół. Panie Sasin, gdzie jest te dwa i pół miliarda brakujące, które pan miał zbudować? Dzięki temu gaz mógłby być tańszy. Baltic Pipe. sześć i pół roku mija. Pa- Baltic pan, Pipe pan mówi. Ja temu projektowi przyglądam się od czasu Jerzego Buzka, bo to on tak naprawdę ten projekt zaczął. Jestem z zachodniego Pomorza. Chciałbym pana zapytać, proszę, pan żadnej liczby nie podał. Pan, pan jak z tymi wyborami, mówił, że pan zrobi wybory, a potem przyszedł rachunek siedemdziesiąt milionów, tylko nic innego to, to nie dało. Ja pana pytam, dziesięć miliardów metrów sześciennych gazu z Norwegii. Proszę mi pokazać, że pan ma kontrakt. Że od października pan ma te dziesięć miliardów, bo ja panu powiem, Polakom powiem, ma dwa miliardy tylko. Ma dwa miliardy i nie ma ośmiu miliardów i nie ma żadnego kontraktu, a zapotrzebowanie na gaz rośnie. Dzisiaj są ludzie, którzy w Norwegii zabiegają o ten gaz. A co pan robi? Głupoty pan opowiada.
Podam panu kolejny przykład. Dzisiaj, pre... niech pan teraz posłucha. Parę, parę razy pan musi w życiu posłuchać. To jest ten moment.
Panie pośle, spokojniej, proszę nie grozić paluchem, tylko się uspokoić, trochę obniżyć temperaturę.
Pani marszałek też musi posłuchać. Pani marszałek, palucha, palucha to macie wy, a nie my. Teraz ja mówię, a wy będziecie słuchać. Dzisiaj, dzisiaj w Waszyngtonie, niech się pan nie śmieje, niech pan słucha.
Może jeszcze kopnąć kogoś.
Dzisiaj w Waszyngtonie, dzisiaj w Waszyngtonie jest prezydent Trzaskowski. Po co? Jest po to, żeby wciągnąć Amerykanów, wciągnąć O N Z, całą opinię międzynarodową w pomoc uchodźcom, bo wasz prezes Kaczyński mówi tak, Polacy nie będą o żadną pomoc prosić.
Co?
Będziemy, my sobie sami z uchodźcami damy radę. Wszyscy za to zapłacimy. Tylko ja u Kaczyńskiego na Żoliborzu żadnego uchodźcy w domu nie widziałem, a Polacy ich w domach mają. Kto im pomógł? I dlaczego o tym, o tym Trzaskowskim w Waszyngtonie mówię? Bo jeżeli mamy amerykański sojusz, to chciałbym panie pana Sasin, pa, panie Kaczyński zapytać, ile załatwiliście amerykańskiego gazu taniej? Ile? Dzisiaj jedyną szansą nie są interkonektory z Niemiec czy z Czech, bo skąd Czesi czy Słowacy mają ten gaz wziąć, jak Rosjanie zamknęli? Jest tylko amerykański, e, amerykański gaz. Czy w ogóle ktoś z was się na kolanach przed Amerykanami klęczących zapytał Amerykanów o tańszy gaz? Czy strategicznie jesteście w stanie nam w tej trudnej sytuacji pomóc? Nie. Wy potraficie tylko krzyczeć. Potraficie krzyczeć, że Unia Europejska jest zła, że Unia Europejska wam nie pomaga. A ja wam powiem na koniec. I Baltic Pipe, który sobie przypisujecie, i gazoport, który sobie przypisujecie, tak naprawdę został sfinansowany w połowie z pieniędzy europejskich. I figę z makiem pan by miał, gdyby nie europejskie pieniądze, gdyby nie solidarność energetyczna, o którą walczył Jerzy Buzek, a nie Lech Kaczyński, nie Jarosław Kaczyński. Jarosław Kaczyński niszczy solidarność europejską, a Jerzy Buzek, polscy europosłowie budują solidarność europejską, dzięki której mamy infrastrukturę, rury, którymi się pani chwali, gazoport, którym się pan chwali, Baltic Pipe. Na koniec. Jeżeli gdzieś jest brak solidarności energetycznej, to brak jest solidarności energetycznej, dlatego że sankcje blokuje M O L.
I Nord Stream razy dwa.
Interesy MOL-a węgierskiego blokują europejskie sankcje. Jaka jest wasza odpowiedź?
Panie Nitras, skończ pan, czas minął.
Wy im sprzedajecie, wy im sprzedajecie polskie stacje benzynowe.
Dziękuję bardzo.
Hańba! A czy może panią marszałek i dlatego panią posła
Dziękuję bardzo. Proszę nie wrzeszczeć. Proszę nie wrzeszczeć i zejść z mównicy, czas minął.
zejdę, zejdę wtedy, kiedy mi czas skończy.
Czas dawno się skończył.
A czemu pani tak krzyczy? Czemu pani tak krzyczy? Dlaczego pani na Sasina nie krzyczała?
Zejdź pan z tej mównicy, panie Nitras.
Dlaczego pani na Suskiego nie krzyczała?
Panie Nitras, zejdź pan.
Panie pośle nie krzyczała.
Zejdź pan.
Panie pośle.
Zejdź pan. Mówię pana językiem, tak jak się pan zwracał do naszych parlamentarzystów.
Mów, panie pośle.
Zejdź pan.